Zawsze z zaskoczenia. Słuchajcie, dzisiaj wizyta w ecumasterze. E, to, co widzicie w telewizji, że uruchamiam silnik i on chodzi, to jest raz, ale prace nad tym, żeby ten samochód naprawdę działał, cały czas trwają. To już trzy tygodnie, kiedy walczymy z ustawieniami. Dzisiaj trafiłem tutaj do laboratorium eCumastera po to, żeby dopisać odpowiednie definicje, strategie do tego, żeby działały wanosy. No i można powiedzieć, że dzień zakończony sukcesem. To jeszcze nie koniec prac, bo już jakaś krzywa wanosów jest, czyli jesteśmy w stanie już nimi sterować, już poprawiać parametry. Zresztą chodźcie, zobaczcie, jak to wygląda. Jedziemy już do mnie, do firmy. Już na naszej hamowni będziemy to stroić, bo już wiemy, jak to działa, w jaki sposób tym sterować, żeby ta moc rosła. No jeżeli chodzi o obsługę dziesięciu cylindrów, to tak naprawdę dziesięciu cylindrów w przypadku tego samochodu, bo spotkałem się tak naprawdę z Wami, z Waszymi odpowiedziami, z Waszymi informacjami, że przecież dziesięć cylindrów czy dwanaście można uruchomić równie dobrze na Blacku i nie stanowi to żadnego problemu. Oczywiście tak, bo sami uruchamialiśmy dwunastki na Blacku, natomiast tam się dubluje cylindry. Tutaj musimy sterować każdym cylindrem z osobna w tym aucie i pamiętajmy, że mamy cztery wanosy, cztery czujniki położenia wałków, czujnik położenia wału, jeszcze milion innych funkcji, które muszą w tym silniku działać. Na przykład nie czytamy spalania stukowego z czujnika stuku, tylko z cewek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także to jest bardzo wymagający silnik, dlatego jedynym rozwiązaniem był tutaj komputer ecumaster Pro, który jest w stanie niezależnie sterować takimi cylindrami, nie łącząc po kolei, nie dublując cylindrów, które, e, które mamy i wyjść, które mamy w sterowniku. To się udało zrobić. E, ten samochód przepięknie już działa i najważniejsze jest to, że dzisiaj, jak złapaliśmy krzywą wanosów, już mamy, zobaczcie, czterysta koni i już mamy w tym momencie, bo moment niutki, z tej strony. <laughs> Dobra, nie moja hamownia, to nie wiem, czterysta niutków. E, także tutaj umówmy się, że jesteśmy już na dobrej drodze. Dzisiaj już jest późno. E, na zewnątrz już ciemno, ciemno się wcześniej robi, ale jest naprawdę późna godzina. E, także zabieramy samochód. Jest ze mną e, Tomek, e, który tutaj cały czas z Arturem i ze mną pracował przy tym aucie. Jest dobrze, jestem zmęczony, ale jestem bardzo szczęśliwym człowiekiem, dlatego że ten samochód wreszcie zaczął działać jak M-Power. Teraz do firmy, Wyspać się. Jutro rano bierzemy się za kończenie projektu i wreszcie za właściwe strojenie, dlatego że wszystkie definicje, z ogromnym podziękowaniem dla firmy ecumaster, zaczęły działać tak, jak powinny. Także jutro będzie piękny dzień, bo idziemy zgodnie z tym, co jest modne w naszym kraju, czyli na pięćset plus. Zadajecie często pytanie, ile musiałem wyciąć z tego auta, żeby zmieścić silnik. No tak naprawdę silnik siedzi idealnie w tej komorze i nic tutaj nie trzeba było ciąć. Była walka z belką, z przekładnią, bo tutaj rzeczywiście e, trzeba było się sporo nagimnastykować, żeby to wszystko siadło na kołach, skręcało i działało. Natomiast silnik jest inaczej. Silnik pasuje do tego auta tak, jakby to nadwozie było pod niego stworzone, jak garnitur uszyty na miarę. Wchodzi co do centymetra. Także portki nie będą z tyłka lecieć. Nawiązując do garnituru oczywiście, ale sami zobaczcie. Jest perfekcyjnie i idealnie. Także jak ktoś chce V dziesięć W dwadzieścia cztery wrzucić, to się może nie bez problemów, ale się mieści. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, że ta hamownia jest zupełnie inna jak ta, która jest u mnie, czyli wjeżdżamy autem na rolki, samochód rozpędza rolki. Tutaj podpinamy dwa silniki tak naprawdę, które są podpięte bezpośrednio do osi i te silniki zostają przekazane, jaka jest moc na kołach, a przeliczenie to jaka jest moc na silniku. Wygląda to w ten sposób, że tego typu hamownia to jest hamownia bardziej laboratoryjna, dlatego że zamocowanie auta na tej hamowni o wiele dłużej trwa, natomiast ona jest idealna, dokładna do tworzenia oprogramowań, do tworzenia modyfikacji oprogramowań, do tworzenia definicji, które właśnie w tym przypadku były tworzone dla tego silnika, specjalnie dla tego silnika. Także to jest, to jest naprawdę coś niesamowitego i to się wszystko, wszystko udało. A jutro na rolki, na roleczkach już będziemy tradycyjnie dokładać mu brakujące sto koni, sto siedem brakujące i coś w gratisie. Zobaczcie, ile tutaj jest testów. dwadzieścia jeden pomiarów. Słuchajcie, tak naprawdę to jest ten moment, kiedy widzicie to auto prawie w jednym kawałku. Jeszcze zobaczcie, próg jest odkręcony celowo, żeby wjechać na lawetę, dlatego że ten samochód jest bardzo, bardzo niski. Musieliśmy go podnieść. Tomek, ile? Dwa centy w górę? Dwa centymetry w górę z przodu i z tyłu. Nie jest jeszcze to prawdziwa B M-kowa gleba, ale ta prawdziwa B M-kowa gleba tutaj będzie. Oczywiście jak będziemy wjeżdżać na lawetę, to gwincik w górę, albo trzeba kupić inną lawetę, chociaż to auto ma jeździć na własnych kołach właśnie. Eee, ten samochód jest zarejestrowany, nie ma zrobionego jeszcze opisu zmian w pojeździe. Opis zmian w pojeździe będę miał czas chyba zrobić dopiero wtedy, kiedy e, No kiedy zrobię oddanie do T V N Turbo, bo to jest w tej chwili najważniejsze, żeby umiejscowić to troszkę w czasie. Słuchajcie, dzisiaj jest e, czwartek, tak? E, zostało nam piątek, sobota, niedziela, w poniedziałek oklejanie, niespodzianka i w poniedziałek wyjazd już na oddanie. Także idziemy na totalnym styku. Dzisiaj jakby się coś wydarzyło z silnikiem, albo jak się jutro wydarzy z silnikiem na hamowni, czyli na przykład piramidka, chałupka od wanosów pójdzie coś nie tak i klikną się zawory z tłokami, no to co? Tylko zawiozę wtedy na lawecie, postawię, żeby stał i powiem, oddaję walkę walkowerem, niestety nie udało się. Ale mam nadzieję, że tak nie będzie. Na razie wszystko idzie w dobrym kierunku, ale zmęczenie już sięga zenitu, bo tak naprawdę Przemek już ma samochód gotowy z dwa odcinki. Natomiast, <laughs> natomiast my cały czas walczymy i to nie robimy to od czasu do czasu, tylko w tym momencie jedziemy na cały zegar. Sobota, niedziela jest nasza, jak to mówią też. W sumie, <laughs> dlaczego nie robić w sobotę? W sobotę to większość z nas pracuje, a dlaczego nie pracować też w niedzielę, nie? Też niektórzy pracują, o, to będzie fajne. Dobra, koniec gadania. Jedziemy do Ryglic.